Sponsorem programu Para na kółkach jest Automig, autoryzowany dealer Kia w Siedlcach.
No i proszę Państwa, trochę pobujamy dzisiaj w obłokach, a potem zejdziemy sobie na ziemię. O autach luksusowych najpierw będziemy rozmawiać. O tych autach, które ścigały się w ostatni weekend na lotnisku w Białej Podlaskiej. Już słychać Staśka Najdera, Nadera, przepraszam, który no, chyba odkupił zdrowotnie, ale o tym za, za chwilę, bo najpierw chcielibyśmy się Państwu po prostu przedstawić. Dzień dobry, Dagmara Kowalska.
Marcin Powidał.
Para na kółkach. I proszę Państwa, odbył się ostatni, w ostatni weekend pierwszy wyścig w Białej Podlaskiej na takim fantastycznym lotnisku. Wyścig nazywa się oczywiście Battle Royale. Już o nim rozmawialiśmy jeszcze przed wyścigiem, a teraz chcielibyśmy podsumować to, co działo się w weekend w Białej Podlaskiej, a w naszym studiu goście.
Stanisław Nadal.
Mhm, organizator, pomysłodawca Battle Royale, pierwszego wyścigu na jedną milę, i Bartosz Rzepka, współorganizator wyścigu, ale również opiekun zawodników z Niemiec. Dzień dobry panowie.
Kłaniam się serdecznie.
Dzień dobry.
No i od razu pierwsze pytanie, jak było?
Generalnie no, musieliśmy troszeczkę powalczyć, ponieważ yy, założenie pogodowe troszeczkę nam popsuły niedzielę, drugi dzień zawodów, natomiast walczyliśmy i z racji na bezpieczeństwo ten drugi dzień musieliśmy z jednej mili skrócić do jednej czwartej mili, ponieważ no, bezpieczeństwo zawodników jest ponad wszystko, tak? Natomiast z tego co wiemy, zawodnicy to przyjęli, yy, że tak powiem, zgodnie, prawda, i no, yy, wsparli nas jakby tutaj względem bezpieczeństwa, że dbamy o nich. Yy, I też for fun zaczęli ścigać oczywiście te wszystkie filmy, które tam yy, towarzyszyły tutaj przy Battle Royale, zarówno z soboty, jak i z niedzieli, yy, będą dostępne na naszym kanale YouTube już niebawem. Natomiast teraz czekamy na taką dużą relację yy, do telewizji, telewizji yy, T V N, jak i yy, można zobaczyć sporo, sporo materiałów na naszym fanpage'u, jak i kanale YouTube z Battle Royale.
No dobrze, panowie, to od samego początku. Jak się wszystko zaczęło? Mówmy o pierwszym dniu.
Więc tak, pierwszy dzień był z rana dosyć taki, no jak to powiedzieć, dosyć hairy, prawda? Wszystko hairy, bo czekaliśmy na zawodników. Niestety no, mieliśmy małe okrojenie, to znaczy nie dojechali zawodnicy z Rosji. Z tego co wiemy, czterech zostało zatrzymanych na granicy i to był właśnie duży problem, bo dwóch było objętych sankcjami, natomiast dwóch pozostałych nie znamy przyczyn, dlaczego ich nie puszczono tak naprawdę.
A ile łącznie samochodów się pojawiło?
Tak naprawdę aut było wszystkich za pięćdziesiąt dwa, natomiast startujących drużyn było trzydzieści dwa, natomiast warto zaznaczyć, że na pierwszym Ulimie w Rosji startowały dwadzieścia cztery auta, więc nasz, naszym sukcesem, sukcesem jako pierwsza impreza jest to, że ponad trzydzieści aut już się pojawiło z tych startujących.
Już na starcie sukces.
Tak, oczywiście aut zapowiedzianych, których było na miejscu, było znacznie więcej, których były, były, że tak powiem, to auta, do których warto było zawiesić oko, jak, tak samo jak to Maserati M C dwanaście, co obiecałem tutaj widzom, jak i to Ferrari N Largo. Myślę, że to były takie eksponaty, których no, no, no w Polsce do tej pory nie było i to takie, takie główne gwiazdy imprezy, ale było wiele, wiele, wiele innych atrakcji, jak Motoprezent, który miał atrakcje takie, że można było sobie podriftować w odpowiedniej strefie toru, samemu podriftować z instruktorem lub się przejechać supercarem, jak typu Ferrari, na przykład California lub Italia, tak, bo były dostępne dla, dla widzów, aby można było się takimi autami sobie pojeździć. Yy, jeszcze co mogę powiedzieć? No największym wyzwaniem jednak to było dla nas ten drugi dzień, tak?
Ten drugi dzień.
Kiedy o czwartej w nocy dowiedzieliśmy się, że będzie padać, podjęliśmy się już planu awaryjnego i wiedzieliśmy, że no, te testy nasze toru, które podjęliśmy, okazało się, że auto powyżej stu pięćdziesięciu na godzinę wyrzucało już z toru, tak więc akwaplanu tak zwany występował, więc nie mogliśmy pozwolić na tą jedną milę, więc awaryjnie skróciliśmy tor do jednej czwartej mili, aby zawodnicy się pobawili, a my się posłużyliśmy wynikami z dnia poprzedniego do rozdania nagród.
No właśnie, słuchajcie, a jakie były osiągi na tym lotnisku, na tej jednej mili, a potem jedna czwarta, tak? Bo e, warunki pogodowe nie, po, nie pozwalały.
Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony, ponieważ e, umiejętności jazdy motocyklistów szczególnie mnie zaskoczyły. Najszybszy był Paweł Ratajczak z, z czasem tam około blisko trzysta dziesięć na godzinę na motocyklu rozwinął. Ale warto zaznaczyć, że wyścigi też były po drugiej stronie samochodem, więc samochód i motocykl to jest ten taki pojedynek właśnie dwóch takich bestii, co się często porównuje i ludzie chcą zobaczyć, prawda? Paweł startował na zmodyfikowanym motocyklu, który miał jeszcze, z tego co wiemy, turbiny i, i nitro dostępne, więc no tak, nieprawdopodobne.
To już się wydaje nieprawdopodobne.
Natomiast warto zaznaczyć, że na własną odpowiedzialność uczestnicy wypełnili wnioski dzień wcześniej i ja dałem zakaz, ale motocykliści zaprotestowali, że i tak jest ten wniosek na własną odpowiedzialność i startowali, słuchajcie, w deszczu w niedzielę na jedną czwartą mili.
O matka.
Coś nieprawdopodobnego, że motocykl po prostu utrzymać w deszczu, słuchajcie, na torze. I o to chodziło im, żeby pokazać te umiejętności jazdy, kto i jak jest w stanie po prostu utrzymać yy, ten, tam tego, tego potwora na drodze w ogóle. Ja byłem w pełnym szoku i pełen podziwiu dla tych ludzi ze Speedbike Team i myślę, że te filmy właśnie są tak spektakularne właśnie przez tą jedną czwartą, że my je aż chcemy wrzucić do sieci. Żeby to trzeba zobaczyć, to jest coś niesamowitego.
Taki motoryzacyjny teatr, co? Na Białej Podlaskiej.
No tak, to jest taki właśnie show, który będzie myślę, że doceniony bardzo. Czegoś takiego w Polsce jeszcze nie było.
Bartosz, ty wspomniałeś o tym, że pojawiali się też zawodnicy z zagranicy. Ty się opiekowałeś zawodnikami z Niemiec. Jak oni wspominają tę imprezę? Jak im się podobało?
Tak, więc ja się opiekowałem y, ludźmi z Niemiec, którzy podjęli się tak, tak, tak dalekiej drogi, żeby przy, przybyć do Białej Podlaskiej, bo to jest jednak y, kawał jazdy i to nie same autostrady, jak to w Niemczech y, zazwyczaj bywa, tylko też y, po różnych drogach trzeba dostać się do tej Białej. Ale generalnie byli pod bardzo, bardzo, bardzo wielkim wrażeniem całej tej imprezy ci ludzie, którzy przybyli do nas i zapowiedzieli stuprocentowe przybycie w roku dwa tysiące piętnastym. Byli pod bardzo wielkim wrażeniem całej, całej organizacji tej imprezy, gościnności Polski przede wszystkim, bo to umiemy bardzo dobrze, Polacy. I byli, byli, byli zachwyceni po prostu całym jedzeniem, opieką i tak dalej i organizacją jak na pierwszy raz byli, byli pod bardzo wielkim wrażeniem.
A jakimi autami przyjechali Niemcy?
To znaczy to był team z W O S u, były McLareny z, z, z Niemiec,
Nie, z, z Holandii, jeden był z Niemiec, z Holandii, to był, był niby Vision of Speed, ale był z Niemiec Medy McLaren, a drugi był z Holandii.
Z Holandii.
To był McLaren sześćset pięćdziesiąt S. W sumie pierwszy raz w Polsce uczestniczyły takie dwa auta na imprezie i to właściwie takie, też takie gwiazdy, między innymi Battle Royale. Natomiast Vision of Speed to był ten team, który miał jedno auto wystawione osiemset pięćdziesięciokonnego Mercedesa C L S.
S.
I to było, to było auto, które startowało, natomiast oni też przywieźli wielkie gwiazdy jak Maserati M C dwanaście, Ferrari N Largo, ale były także motocykle dwa dedykowane pod dwa samochody, zbudowane specjalnie na zamówienie. Jeden motocykl był pod Ferrari N Largo dedykowany, a drugi w barwach tego Maserati M C dwanaście. I to też to były takie dwa tutaj e, dodatkowe jakby dwie gwiazdki takie, no tutaj dla ludzi, którzy byli fanami jednośladów, prawda, które były no, wyjątkowymi też gwiazdami.
A jakby porównać Battle Royale z tym, co dzieje się na przykład w Niemczech? Bartek, to do ciebie pytanie.
Yy, Więc ja już trochę siedzę w temacie i w ogóle jedna mila to jest takie moje przezna- przeznaczenie trochę w życiu. Nie wiem, coś mi serce mówi, że, że to akurat jest to, co chcę robić też na przyszłość. I tu zaznaczam, że w Niemczech odbyła się co prawda mila, ale mierzony był czas przejazdu, yy, znaczy nie był mierzony czas przejazdu, tylko uzyskana prędkość maksymalna na linii mety. I w Polsce, generalnie tutaj w Europie Zachodniej, jako po raz pierwszy się odbywa impreza, event, gdzie jest mierzony czas przejazdu. Jest to dosyć bardzo skomplikowana procedura rozstawić ten sprzęt pomiarowy i, i to, to jest też, tym możemy się szczycić, że daliśmy radę po prostu to wszystko zorganizować.
Mhm. Panowie, a mm, zwykle przy takich imprezach oczywiście pojawiają się piękne samochody, ale pojawiają się też piękne kobiety. Rozumiem, że na e, lotnisku w Białej Podlaskiej nie zabrakło tych drugich <laughs> także.
No ja może ja pozwoli, że Dagmara podziękuję trzem tutaj niewiastom, które były akurat y, gwiazdami na V I P-ie, była to Kinga Paszkowska z siostrą Sylwią Paszkowską, jak i Karolina Podolaska, które tutaj w białych, y, y, takich pięknych sukniach y, jakby chodziły jak te anielice właśnie, y, jakby taki, jakby powiedzieć, pierwiastek i symbol tego ducha Battle Royale, który był bardzo eleg- wyrazem elegancji. Natomiast było wiele, wiele innych hostes, więc całość, w całości hostes, z tego co wiemy, było ponad czterdzieści w ogóle w samej imprezie, bo to były oczywiście hostesy wystawców, było, było też inne hostesy Battle Royale, które były osobno tutaj, które, no jakby powiedzieć, były po to, aby no ten robić taką podgrzanie atmosfery dla, dla kierowcy przed startem,
Klimat?
Żeby było jeszcze bardziej gorąco.
prawda? E, tak, tak, tak. Natomiast to też zależało nam, żeby ten kierowca nie zwracał głowy przed starciem, nie zjechał na bok, prawda? Więc nie mogłem się przesadzać, ale myślę, że się fajnie udało. No, ten, zawiesić ok, oko, tak powiem, na, na nie tylko samochodach, ale właśnie na kobietach towarzyszących imprezie. Myślę, że to jest taki element nieodłączny właśnie imprezy motoryzacyjnej, ale staraliśmy to zrobić w taki sposób niepretensjonalny, a z klasą, żeby to Wszystko szło, szło, szło jakby pewien w parze ze sobą.
To wróćmy jeszcze na chwilę do samochodów. Czym jeździłeś po torze?
Ja to akurat pozwolę sobie powiedzieć, że dużo pracy miałem. Zdarzyło mi się, że przejechałem rzeczywiście parę razy z naszym, naszą maskotką, naszym Nissanem G T R, natomiast nasz G T R nie został niestety skończony i jeździłem do ładowaniu seryjnym. Natomiast służył też jako takie taksi na torze do przewiezienia, przewiezienia gości specjalnych, aby oni no, dotknęli, zobaczyli, co to jest ta jedna mila, poczuli, przepraszam, poczuli tą jedną milę właśnie, jak to jest wyjątkowe, jaka to jest różnica między tym, co do tej pory było w Polsce, między innymi ta jedna czwarta.
Poczuli.
Wszyscy zawodnicy, którzy startowali, z tego co wiem, zobaczyli, że to jednak między jedną czwartą a jedną milą to jest przepaść. Bo to jest tak, jest dużo zawodników na jedną czwartą mili w Polsce, ale zobaczcie, jak mało jest nagle tych ludzi na jedną milę. I to jest, to nie jest to, że yy, brakuje jego samochodów, nie. To jest, to jest odwaga też ludzi, to nie jest, naprawdę sporo osób zrezygnowało też na przykład z tych zawodów, bo po prostu się bali. A tutaj jednak ci ochotnicy, śmiałkowie, to są osoby wyjątkowe nie tylko za sprawą samochodów, ale to jest taka też wojna psychologiczna, jak powiem, prawda?
Mhm.
Więc myślę, że warto zaznaczyć, że to jest jednak taka walka nie tylko z maszyną, ale z samym sobą.
Panowie, rozumiem, że pierwszy rozdział Battle Royale napisany, kolejnego możemy się spodziewać.
No, postaram się wszelkich starań, aby tutaj yy, poprawki były na za wszelkie roki, jeżeli chodzi o organizację, ale także chciałem podziękować mojemu zespołowi całemu, który, dzięki któremu ten Battle Royale się nie odbył. Ja reprezentuję tę osobę, tak jako jedna osoba tutaj w radiu, ale jest to zespół wielu, wielu osób, którym, dzięki którym zawdzięczam to, że ten Battle Royale powstał i się odbył. I myślę, że za rok odbędzie się jeszcze większa impreza z większym rozmachem i te wszystkie nasze błędy, które no były, postaram się zrobić, zastąpić, prawda, tutaj lepszymi atrakcjami i będzie znacznie lepiej.
Nie było.
Też przepraszam bardzo widzów za pogodę w niedzielę, natomiast nie miałem to wpływu, ale, <laughs> ale staram, postaram się jakoś to wynagrodzić za przyszły rok, aby ten widz parę dostał więcej i coś powalczymy, aby był większy dostęp dla, dla osób.
W lipcu może organizację tej imprezy na lipiec przełożyć. No nie wiem, nie, nie.
Lipiec na pewno będzie w przyszłym roku. My, muszę się przyznać wam do czegoś.
Mhm.
Dlaczego był w sierpień? Ponieważ pamiętajcie, że w tym roku był World Cup. I ja wiedziałem, że jak zrobię to w sierpniu, w lipcu, to ten cały Battle Royale przepadnie, dlatego że ludzie będą chcieli po prostu siedzieć w domach, oglądać mecze.
Mhm.
Tak.
Ale w przyszłym roku już nie ma World Cupu, więc zapewniam was, że to się odbędzie na początku lub pod koniec lipca.
Będziemy obserwować.
Tak, warto, drodzy Państwo, podziwiać te auta, bo bardzo rzadko zdarzają się okazje zobaczyć takie auta, o których rozmawialiśmy dziś właśnie z naszymi gośćmi. A o tym, jakie auta wybierają Polacy, no nieco inne. O tym porozmawiamy z panem Dominikiem Malickim z Moto Raportera. Dzień dobry, słyszymy się?
Dzień dobry, słyszymy się, jasne.
No właśnie, to rozmawialiśmy o super luksusowych, super szybkich samochodach, o których śmiertelnicy mogą pomarzyć. A teraz zejdźmy trochę na ziemię. Jakie auta Polacy wybierają najczęściej, najchętniej?
Teraz w tym jakby pierwszym półroczu dwa tysiące czternastego roku troszeczkę upodobania Polaków się zmieniły. Zaczęli poszukiwać hatchbacków. W zeszłym półroczu były to bardziej kombi. Teraz jakby ten trend się zmienił na korzyść hatchbacków.
To wynika z przepisów, czy to wynika z tego, że jakoś kurczy nam się powiększanie rodziny?
Bardziej wynikało to z kupowania przez Polaków samochodów nowych typu kombi ze względu na możliwość otrzymania pełnego V A T u. I, i Polacy bardziej chyba się pokuszali na zakup nowego samochodu, niżeli poszukiwanie samochodu do trzech lat.
Dalej popularne są suwy, z tego co widzę w, w raporcie, sedany również, ale rośnie też popularność cabrio.
Tak.
Ja się akurat mieszczę w tych siedmiu procentach, które, które wsiadają do samochodów z odkrytym dachem i takie samochody wybierają.
Mhm, <laughs> rozumiem.
To też się zmienia? Jakoś chętniej patrzymy w kierunku samochodów z odkrytym dachem?
E, Możliwe, że troszeczkę. Polacy zaczęli poszukiwać samochodów, które niegdyś dla nich prawdopodobnie były niedostępne pod kątem kwoty, za jakie można było je kupić. Teraz ta kwota spada, dlatego samochody typu Mercedesy, C L K zaczynają być bardziej popularne, tak samo Mazdy jako roadstery, czyli piątki. Takie samochody Polacy często właśnie zlecają do, nam do sprawdzenia. No, oczywiście Mercedesy S L również są w gamie, jednak ich cena powinna rosnąć, niżeli maleć.
A najpop- o najpopularniejszych nadwoziach mówiliśmy, a najpopularniejszy silnik? Boimy się tych silników powyżej dwóch litrów ciągle?
Nie, niestety nie. Teraz Polacy poszukują poniżej dwóch litrów. Wiązać się to może z cenami paliwa, prawda? I jeżeli chodzi o ekonomię użytkowania pojazdu na co dzień.
Hmm.
No i oczywiście ubezpieczeniem.
A ja tak...
Oczywiście też ubezpieczenie to też również gra rolę, ponieważ samochód do dwóch litrów będzie tańszy w ubezpieczeniu, niżeli samochód powyżej tej pojemności.
A co z przebiegiem?
Przebiegi. Niegdyś Polacy było takie, taki mit, że auto do dwóch tysięcy, do, do dwustu tysięcy jest autem, którego można szukać i będzie najlepszy. No, handlarze wykorzystują to, prawda, i, i te przebiegi tych samochodów często nie są takie, jak, jak deklarowane w ogłoszeniach. I to widać po zużyciu tego samochodu, jak również po, po innych elementach pojazdu. Jednak Polacy troszeczkę nauczyli się, już się wyedukowali w tej, w tym, w tej materii i jednak zaczęli troszkę bardziej poszukiwać samochodów powyżej nawet tego magicznego przebiegu dwóch tysięcy.
A jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o samochody używane? Do jakich marek Polacy są przywiązani?
E, najbardziej Ford, Opel, B M W, Audi. To są samochody, które najczęściej Polacy sprawdzają za naszym pośrednictwem. O dziwo właśnie często Polacy szukają B M W serii trzy albo innych modeli tej marki.
I to jest chyba największe zaskoczenie tegorocznego raportu, tego, który porównuje półrocze pierwsze tego roku i poprzedniego roku, prawda? Bo to B M W serii trzy jest jednym z popularniejszych aut, które wybieramy.
Mhm. Tak, tak. Jest jedno z popularniejszych. Widać, ten trend się nie zmienia, cały czas jest stały, jeżeli chodzi o B M W i całą markę. Może to wiązać również z kwotą i za jaką możemy kupić już te egzemplarze. Niestety trzeba pamiętać, że najniższe kwoty tych egzemplarzy, które są dostępne w internecie, mogą być no, w dosyć kiepskim stanie. Nie należy zawsze patrzeć tylko i wyłącznie na cenę i słowa osoby sprzedającej, tylko zdać się na doświadczenie osoby, która może ten samochód za nas sprawdzić.
Czyli to taki luksus na wyciągnięcie ręki.
Tak, dokładnie. Wiadomo, kiedyś te ceny tych samochodów były, były zaporowe, dlatego Polacy nie decydowali się na zakup tych aut. Ale wiadomo, z roku na rok ta cena maleje, dlatego Polacy zaczęli się decydować na zakup tych, tych samochodów. Szczególnie właśnie tutaj z danych, które zbierają eksperci Motoraportera, wynika, że no, te najniższe, prawda, kwoty rynkowe tych pojazdów, no, jest to odwzorowaniem stanu, w jakim pojazd się znajduje, więc potem oczywiście możemy dołożyć do tego jeszcze dużo, dużo pieniędzy po zakupie tego samochodu.
I jeszcze chciałem spytać o jedną rzecz, która nurtuje zawsze, myślę, nie tylko Polaków przy zakupie używanych samochodów. Chodzi mi o wiek. Jak, jakim, w jakim wieku kupują, kupują Polacy auta najchętniej?
Od czterech do ośmiu lat. To jest taki najczęstszy wiek naszych klientów, jakie auta właśnie oni wybierają.
Mhm. Sta- Stasiek Nader, który siedzi naprzeciwko mnie, patrzy mi głęboko w oczy. Ja wiem, że zamówiłeś jeden samochód. Nie jestem ciekawa, jak, jak on się ma do tego raportu. Powiedz naszym słuchaczom.
A czy mogę tu się zapytać z ciekawości pana, niech pan e, akurat użytkuje samochód dosyć taki ekstremalny.
Mhm.
E, jest to czteroletni Nissan G T R, e, ale sprzedaję go, zupełna taka jest zmiana u mnie, ponieważ zmieniam go na, e, na auto hybrydowe.
Mhm.
Na pewno kojarzy pan B M W i osiem.
Aha, rozumiem.
Niech pan powie mi, jak pan się odniesie do tego modelu.
Wie pan, niestety cały czas samochody hybrydowe nie są aż tak popularne wśród, wśród naszych klientów. Może to wiązać również z obawą zakupu tego typu, no i później serwizowania jego u nas w Polsce, ponieważ niestety jeszcze nasze sieci serwisowe nie są tak mocno rozbudowane i, prawda, jeżeli ktoś zakupi samochód ośmioletni, hybrydowy i będzie chciał w nim wymienić akumulatory, no to wiadomo, że koszt będzie dosyć wysoki. Dlatego Polacy jednak cały czas magicznie idą w kierunku diesla albo właśnie benzyny. Nie decydują się na zakup hybrydy.
Potrzeba trochę czasu. Z własnego doświadczenia wiemy, że tak było na przykład kiedyś z automatycznymi skrzyniami biegów.
Tak.
Nie wiem, czy pan sobie przypomina. Zawsze, zawsze ktoś szeptał z boku, nie kupuj automata, kto ci to naprawi? Ale dzisiaj mamy już to za sobą i korzystamy chętnie ze skrzyni automatycznych.
Tak, tak, że szybko się sypie.
Ale jestem jeszcze ciekawy jednej, jednej rzeczy, przepraszam, przerwę.
Tak.
Jak jest z ubezpieczeniem takiego auta, pojazdu właśnie jak B M W i osiem, które ma przykładowo półtora litra pojemności?
Mhm.
Tylko i wyłącznie.
Z jednej strony, jeżeli chodzi o sam litraż, prawda, bo rozumiem, że o to pan pyta, tak? Jeżeli chodzi o litraż sam samochodu.
Tak, tak, tak.
Widać, że marki idą w kierunku minimalizacji tej pojemności w samochodach miejskich. No, ze względu na B M W i osiem należy trochę do innej grupy, jest taki prekursor w swojej klasie, ale jednak auta, jeżeli na przykład wybierają klienci auta mniejsze, to przeważnie ten litraż tych, tych pojemności jest dużo mniejszy niżeli kiedyś. Z tego względu, że wiadomo, trzeba wybrać taki pojazd, jaki, jaki jest nam potrzebny, prawda? Czyli jeżeli jeździmy gro po mieście, to warto właśnie by wybrać benzynę z hybrydą, niżeli tego diesla, który potem, no wiadomo, że w mieście ulega częstym awariom.
Dominik Malicki, Motoraporter, dziękujemy bardzo za te dane.
Dziękujemy także naszym gościom w studiu,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Stanisławowi Naderowi i Bartoszowi Rzepce. Panowie, trzymamy kciuki za drugi Battle Royale. Będziemy się oczywiście przyglądać i dzięki wielkie za wizytę w studiu.
Dziękuję serdecznie.
Serdecznie dziękuję.
A my pięknie dziękujemy za dzisiejszy magazyn. Dagmara Kowalska.
Marcin Powideł, audycję realizowała Kasia Michalak. Do usłyszenia.